Cześć, z tej strony Artur z 7F Technology Partners. Czy wiesz, że w Dynamics 365 Finance and Operation możesz ustawić alias konta księgowego, które pozwala na szybsze wprowadzanie numerów kont księgowych w różnych miejscach systemu? Pokażę Ci, jak to zrobić. Przechodzimy do Księgi Głównej, do planu kont, dalej konta i tutaj mamy taką opcję alias konta Księgi Głównej. Wybieramy przycisk nowy i możemy tutaj stworzyć nasz alias. Ja nazwę swój alias jako alias test na tą chwilę. Dalej mamy opcję typ. Ta opcja pozwala nam ograniczyć nasz alias do jednego użytkownika, do grupy użytkowników lub po prostu ją udostępnić dla wszystkich. Ja zostawię teraz udostępnienie. Następnie wybieramy strukturę konta. Ja tutaj na razie wezmę polską. Wybieramy naszą spółkę. Ja wybieram spółkę, na której w tej chwili pracuję. I dalej określamy definicję naszego konta, strukturę naszego konta. Ja dla przykładu ustawię na przykład w koncie głównym środki transportu i Service Operation. OK. Ostatnia opcja, którą musimy uzupełnić, to miejsce, z którego nasz alias ma być wywołany. Ja ustawię, aby tym miejscem było konto główne, main account, i zapisujemy. Następnie pokażę na przykładzie arkuszy finansowych, w jaki sposób możemy do tego przejść. Przechodzę zatem do arkuszy finansowych, tworzę nowy. To, co tutaj w tym przypadku wybieram, jest bez znaczenia. Nazwę alias. OK, zapisujemy i przechodzimy do linii. <clears throat> Wybieramy tutaj konta i tak jak nazwałem na początku alias, to samo wpisuję tutaj, daję Enter i on już nam podpowiada, że to jest ten alias konta, który przed chwilą określiliśmy, tak? Tak jak wspomniałem, jeżeli wpisane jest to W koncie głównym, no to w koncie głównym musi być uzupełnione i teraz on nam podpowiada, w jaki sposób to uzupełnić. Wypełnia nam wymiary automatycznie, zapisujemy i gotowe. Dzięki temu możemy pracować szybciej i wygodniej. Jeśli chcesz poznać więcej takich trików, obserwuj nasz profil. Do zobaczenia.